Halo, halo, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się uczeniem dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale co środę pojawiają się filmiki, w których albo tłumaczę jakieś e, zagadnienia gramatyczne, albo podpowiadam, jakich słówek się uczyć, albo podpowiadam po prostu, jak uczyć się języków obcych. A, I dzisiaj właśnie w związku z tym, że nadeszła w końcu wiosna, mamy piękne słoneczko, no i w końcu mamy też kalendarzową wiosnę, e, stwierdziłam, że mm, dzisiaj przedstawię Wam pięć em, idiomów związanych właśnie z wiosną. A jak jest wiosna po angielsku? Wiosna to nic innego jak spring. Pierwszy idiom, który przyszedł mi do głowy, kiedy sobie pomyślałam o wiośnie, to jest spring into action. Spring into action oznacza e, suddenly start doing something, czyli nagle zacząć coś robić, czyli tak dosłownie wystrzelić do działania. No i takie przykładowe zdanie to when my boss told me I could y, get a pay rise, I sprang into action and started doing my job. Czyli kiedy szef powiedział mi, że mogę dostać podwyżkę, wystrzeliłem do roboty. Ok. Następny, yy, następne wyrażenie związane z wiosną to jest nic innego jak spring fever. Spring fever um, oznacza takie rozluźnienie związane właśnie ze słoneczkiem. Najlepiej odda to przykład, jaki dla Was przygotowałam. My students have a spring fever and do nothing as the sun shines. Moi uczniowie poczuli e, takie rozluźnienie wiosenne i nic nie robią. Um, kolejne wyrażenie związane właśnie z wiosną, czyli spring, to jest spring to mind. Uh, spring to mind oznacza suddenly start thinking about, czyli że nagle coś przyjdzie nam do głowy. Um, I takie przykładowe zdanie może brzmieć: The first thing that sprung my mind was the best idea. Hmm. Czyli e, pierwsza rzecz, jaka przyszła mi do głowy, była najlepszym pomysłem. Możemy, może nam też czasem przydarzyć się coś takiego jak spring back. Spring back, czyli recover quickly, czyli szybko powrócić do zdrowia. Um, I niektórzy powiedzą, że to wcale nie jest takie łatwe. It's not easy to spring back uh, to form after a leg injury. Czyli nie jest łatwo wrócić do formy, wskoczyć do formy po e, urazie nogi. No i ostatni, e, ostatnie takie wyrażenie związane z wiosną, które przyszło mi do głowy, to spring to one's feet. E, czyli to oznacza nic innego jak quickly stand up, czyli bardzo szybko wstać, podnieść się. Um, we sprang to our feet when our team started winning, czyli powstaliśmy szybko, kiedy nasz zespół zaczął wygrywać.
E, mam nadzieję, że ten pięć wyrażeń związanych z wiosną albo nawet z wiosną w, e, jako rdzeniem tego wyrażenia e, się przyda i wzbogacicie Wasz słownik nowymi wyrażeniami. Um, pamiętajcie, że filmy na tym kanale pojawiają się zawsze w środę i zachęcam do subowania, zostawiania lajków. Także see you next week.